Proszę Państwa, mimo wybuchu afery korupcyjnej na Ukrainie, nie zdawaliśmy sobie sprawy z tego, że piorun może strzelić tak blisko prezydenta Zełenskiego. Wprawdzie i przedtem blisko piorun strzelił, bo ten Timur Mindycz to był jeden z naj, takich bliższych współpracowników prezydenta Zełenskiego, można powiedzieć jeden z najbliższych kolaborantów prezydenta Zełenskiego, no i poza tym z korzeniami odpowiednimi, tak jak ten Cymerman, ale piorun strzelił tuż obok prezydenta Zełenskiego, ponieważ okazało się, że Andrzej Jermak, prawa ręka prezydenta Zełenskiego, nie dość, że się korumpował, to jeszcze był głównym rozprowadzającym tych wszystkich, że tak powiem, oligarchów, którzy się tam na wojnie. No i proszę Państwa, tu rozumiem, że Amerykanie w momencie, kiedy i Amerykanie, i Europa w momencie, kiedy toczą się rokowania z zimnym ruskim czekistem, czekistą Putinem, to nie mogły dopuścić do tego, żeby piorun strzelił bezpośrednio w prezydenta Zełenskiego, no bo wtedy <laughs> właściwie kto by wygrał na Ukrainie, nie wiadomo, co by się działo, tam chaos by może zapanował, ale już Jermaka piorun trafił. No i Jermak podał się, Andrzej Jermak podał się do dymisji, ta dymisję, tę dymisję prezydent Zełenski przyjął, a Andrzej Jermak taktownie udał się na front, gdzie być może taktownie polegnie. Chyba że to wszystko razem z udany, udaniem się na front i taktownym polegnięciem to między bajki włożymy, bo Andrzej Jermak tak naprawdę podąży śladem Timura Mindycza do bezcennego Izraela. Wprawdzie Andrzej Jermak chyba nie ma pierwszorzędnych korzeni, no ale jakby wywiózł sto milionów dolarów, to pewnie bezcenny Izrael by go przyjął bez żadnych tam wątpliwości. Proszę Państwa, tymczasem no, to rozpoczęły się kolejny, rozpoczął się kolejny etap rokowań nad skonstruowaniem jakiegoś pokoju dla Ukrainy. Tym razem amerykańska delegacja z panem Witkoffem i zięciem prezydenta Trumpa, Kushnerem, z pierwszorzędnymi korzeniami, przyjechała do Moskwy. No i tam wczoraj się namawiali, podobno przez pięć godzin się namawiali, ale żadnych szczegółów nie chcą zdradzić, bo tak się umówili z ruskimi szachistami, że żadnych szczegółów zdradzać nie będą.
No i nie wiadomo właściwie, co tam uradzili. W każdym razie wiadomo, że mówili zarówno o sprawach pokojowych, jak i sprawach biznesowych. No i to stanowi pewną wskazówkę, to nam daje pewien trop. Najwyraźniej Stany Zjednoczone chciałyby jakoś znormalizować stosunki biznesowe z Rosją i w tym celu chciałyby również znormalizować, jakiś pokój wprowadzić na Ukrainie, tylko nikt jeszcze nie wie jaki, no bo tutaj sprzeczne interesy, proszę Państwa, dają się zauważyć. Donald Trump nie dalej jak wczoraj, to znaczy drugiego grudnia, powiedział, że reżim prezydenta Józia Bidena wpompował w Ukrainę trzysta pięćdziesiąt miliardów dolarów. Reżim prezydenta Józia Bidena wpompował w Ukrainę trzysta pięćdziesiąt miliardów dolarów, a obecna administracja prezydenta Trumpa już finansowo, jak prezydent Trump oznajmił, nie uczestniczy w wojnie na Ukrainie, już się wycofała, już się wymiksowała. Z tego wynika, że panują sprzeczne tutaj interesy między Stanami Zjednoczonymi i Europą. Proszę Państwa, ta kwota trzystu pięćdziesięciu miliardów dolarów, o której mówił prezydent Trump, że została przez prezydenta Józia Bidena wpompowana na Ukrainę, no to tam część z tej kwoty poszła na finansowanie działań wojennych, to jasne, ale na razie tajemnicą pozostaje, jaka część z tej kwoty została rozkradziona przez tamtejszych oligarchów i nie tylko przez panów, bo i zwykli Ukraińcy też tam nauczyli się korzystać z wojny zgodnie z tym zawołaniem, z tym hasłem militarystów: korzystajcie z wojny, bo pokój będzie straszny. Co więcej, jeszcze przecież Europa partycypowała, Unia Europejska, no nie mówiąc o Polsce, która wszystko Ukrainie oddała i oddaje nadal, bo to przecież się ta umowa z drugiego grudnia dwa tysiące szesnastego roku cały czas obowiązuje, mimo zmiany reżimu. No więc wyobrażacie sobie Państwo, ile pieniędzy musiało zostać wpompowane w Ukrainę, ile z tego musiało zostać rozkradzione. Nawiasem mówiąc, kiedy Timur Mindycz uciekł do Izraela, a Timur Mindycz był podejrzewany, że przytulił tam, nie, nie on sam oczywiście, ale z innymi oligarchami sto milionów dolarów, no to książę Małżonek z niezwykłą skwapliwością natychmiast zaoferował, że Polska te sto milionów dolarów Ukrainie przekaże, żeby przynajmniej w papierach było Wszystko w porządku, proszę Państwa. Czyżby i książę Małżonek partycypował w tym wszystkim, w całym interesie, czy tylko Reichsführerin Ursula von der Leyen kazała Donaldu Tusku, wiecie, rozumiecie, Tusk, wy tu sto milionów dolarów przekażcie Ukrainie, bo inaczej będzie z wami brzydka sprawa, bo jeśli chodzi o Reichsführer Ursulę von der Leyen, to jestem prawie pewien, że ona partycypowała w, że tak powiem, redystrybucji, nazwijmy to elegancko, tych środków przeznaczonych na wojnę. No i proszę Państwa, nie, dlatego też tak się uwija teraz Reichsführerin Ursula von der Leyen i z innymi, wespół z innymi przywódcami europejskimi, żeby ta wojna na Ukrainie szybko się nie zakończyła, bo trzeba korzystać z wojny, ponieważ pokój będzie straszny. A kiedy pokój będzie straszny? Ano wtedy byłby straszny, gdyby prezydent Zełenski ujawnił, z kim się dzielił tą forsą i a gdzie tamten jeszcze schował. To, proszę Państwa, no straszna kompromitacja była, straszny obciach, dlatego Europa tu mało jaja nie zniesie, tylko alternatywne plany pokojowe dla Ukrainy obmyśla, żeby tylko prezydent Zełenski nie ujawnił treści swojego kapownika, bo wtedy byłoby niedobrze, to Ursula von der Leyen, nasza Reichsführerin, dlatego cała w nerwach. I proszę Państwa, tymczasem wczoraj, to znaczy drugiego grudnia, fatalna wiadomość, fatalna wiadomość nadeszła, mianowicie Europejski Bank Centralny sprzeciwił się żądaniu Brukseli, czyli Komisji Europejskiej, czyli Reichsführerin Ursuli von der Leyen, żeby na odbudowę Ukrainy zostały zużyte te zamrożone rosyjskie aktywa, które są zdeponowane w Europejskim Banku Centralnym. Belgia się sprzeciwiła, Belgia się sprzeciwiła, dlatego że to w Belgii, <laughs> Belgia by w razie czego została, jakby tam prezydent Trump się dogadał z zimnym ruskim czekistem, czekistą Putinem, to prawdopodobnie trzeba by było te zamrożone aktywa oddać. No a jakby już na Ukrainie zostały obrócone na odbudowę Ukrainy i tam rozkradzione, z czym oczywiście, w czym partycypowaliby Europejscy przyjaciele Ukrainy. To zresztą jest zgodne z ewangelicznym nakazem. Tu prezydent Zełenski, mimo korzeni pierwszorzędnych, posłużył się ewangelicznym nakazem, żeby czynić sobie przyjaciół niegodziwą mamoną. No więc tam w kapowniku zapisywał, ile z kim się podzielił i tam, gdzie tamtą forsę schował. W związku z tym Europa cała murem za prezydentem Zełenskim, Europa cała murem za Ukrainą, proszę Państwa, ale że prawdy powiedzieć nie można, o co naprawdę chodzi, no to powtarzają te narracje ukraińskiego sztabu generalnego, że Ukraina broni Europy. Jak broni Europy, jak i samej siebie obronić nie bardzo może, no to widać, że to są bajki dla dorosłych, proszę Państwa. Niestety te bajki dla dorosłych znajdują posłuch. I to gdzie? I to gdzie? Proszę Państwa, u doradców pana prezydenta Karola Nawrockiego. Pan prezydent Karol Nawrocki był zaproszony i uczestniczył w spotkaniu Grupy Wyszehradzkiej w Budapeszcie, ale przy okazji został zaproszony na rozmowę, na spotkanie przez prezydenta Wiktora, przez premiera, przepraszam, co ja mówię, przez premiera Viktora Orbana, który wcześniej rozmawiał z zimnym ruskim czekistą Putinem w Moskwie. No i tam prezydent, pre, premier Orban, przepraszam, załatwił dostawy ropy rosyjskiej, dostawy rosyjskiego gazu dla Węgier i przypuszczam Słowacji też. No, ale bardzo możliwe, że prezydent Putin coś tam premierowi Orbanowi powiedział na temat Ukrainy, w ogóle sytuacji, jak ocenia sytuację na świecie. I bardzo możliwe, że premier Viktor Orban chciał się tymi wiadomościami podzielić z panem prezydentem Karolem Nawrockim, ale pan prezydent Karol Nawrocki, ulegając podszeptom swoich doradców, którzy najwyraźniej muszą być głupsi niż przewiduje ustawa, ostentacyjnie odrzucił zaproszenie Viktora Orbana. Najwyraźniej nie, nie interesuje go, co tam Putin mógł powiedzieć Orbanowi, bo to tylko go interesuje, co tam, jaki komunikat dostanie z ukraińskiego sztabu generalnego. No daleko na tym nie zajedziemy, proszę Państwa. Wydawać by się mogło, ja bym na miejscu prezydenta Nawrockiego był raczej ciekawy, co tam, bo o czym tam Putin rozmawiał z Viktorem Orbanem, co mu powiedział i tak dalej, co z tego wynika dla Polski. A tymczasem prezydent, pre, prezydent Nawrocki sprawia wrażenie, jakby zupełnie go to nie interesowało. No mówię, Politykę można uprawiać międzynarodową, jak się ma dobre informacje z różnych źródeł, a nie tylko z ukraińskiego sztabu generalnego, bo to, a, a tymczasem jak tylko prezydent Nawrocki y, ostentacyjnie y, odrzucił zaproszenie Wiktora Orbana, no to zaraz dostał pochwałę tam z, z Ukrainy. No, Nawrocki, małodiec, czy małojec, małojec Nawrocki. No i ale daleko z tym nie zajedziemy, proszę Państwa. Tymczasem trwają przygotowania nie tyle, nie tylko do procesu Grzegorza Brauna, który rozpocznie się ósmego grudnia, ale obywatel Żurek Waldemar, obywatel Żurek Waldemar powiedział otwartym tekstem, kiedy ten proces musi się zakończyć. Musi się zakończyć do marca przyszłego roku. Jestem pewien, że skoro obywatel Żurek Waldemar zna termin zakończenia procesu, no to nie może być tak, żeby nie znał treści wyroku. Ten, ten obywatel Żurek Waldemar pierwszy poznał treść wyroku. Nawet sędzia chyba nie, początkowo nie wiedział, jaki wyrok ma wydać, no ale teraz już pewnie wie. Wiecie, rozumiecie, sędzio, wy tutaj będziecie prowadzili, niezawisły sędzio oczywiście, będziecie prowadzili proces Grzegorza Brauna, no i piękny wyrok musicie wydać, wiecie, rozumiecie, jaki. Proszę Państwa, a tymczasem niezależnie od pięknego wyroku na Grzegorza Brauna, to obywatel, obywatel Żurek Waldemar najpierw jako pierwszy zapowiedział konieczność delegalizacji Konfederacji Korony Polskiej pod pretekstem, że ona tam powiela tutaj kremlowskie dezinformacje. Zaraz po nim głos zabrał pan minister Kierwiński, który akurat przeżywa lucida intervalla swoje, no i też opowiedział się za delegalizacją Konfederacji Korony Polskiej. I wreszcie książę Małżonek też opowiedział się za delegalizacją Konfederacji Korony Polskiej. Proszę Państwa, jak się okazuje, delegalizacją partii politycznych zajmuje się u nas Trybunał Konstytucyjny i właśnie zdelegalizował Komunistyczną Partię Polski. Czy Trybunał Konstytucyjny w tym składzie z równą skwapliwością zdelegalizowałby Konfederację Korony Polskiej? No to wszystko jest możliwe, dlatego że skoro pan prezydent Karol Nawrocki, że tak powiem, było, wkracza, wraca do kolejn naczelnika państwa Jarosława Kaczyńskiego w sprawie stosunku do Wiktora Orbana, no to bardzo możliwe, że i Trybunał Konstytucyjny też dostanie jakieś odpowiednie rozkazy. No i w tym momencie Nie ma, my nie mamy innego wyjścia, tylko musimy odwołać się do odkrycia uczonych radzieckich, którzy odkryli sposób przewidywania przyszłości, że wystarczy trochę poczekać.